Zanim rozpocznę ten odcinek, chciałbym serdecznie Wam wszystkim podziękować. Tydzień temu zaprezentowałem nowy kanał, a Wy nie zawiedliście. Dziękuję za mega odbiór i wsparcie. Jest nas już tutaj ponad cztery tysiące subskrybentów. Dziękuję Wam za pomoc w rozwoju mojego drugiego kanału, bo bez Was to nigdy się nie uda. Dziś chciałbym opowiedzieć Wam historię Bogdana z Krakowa. Jest to historia, w którą ja początkowo nie uwierzyłem, bo wydawała mi się tak irracjonalna, że aż niemożliwa. Dopiero kilka osób blisko związanych ze sprawą, ale też tamta rodzina uświadomiła mi, że Bogdan dał się zmanipulować, oszukać w taki sposób, że jego historia mogłaby posłużyć jako scenariusz do filmu. Niestety dla wielu byłby to film z kategorii komedii, ale dla Bogdana R. z okolic Krakowa jeszcze wiele lat po tych wydarzeniach był prawdziwym życiowym dramatem. A może jest takim do dziś. Choć ta opowieść swoje apogeum miała w dwa tysiące jedenastym roku, to musimy jednak cofnąć się do lat dziewięćdziesiątych, aby zrozumieć podstawę problemu. Bogdan od dzieciństwa sprawiał wrażenie zamkniętego w sobie człowieka. Wychował się w pełnej rodzinie, miał ojca, mamę i młodszą siostrę, ale spośród tej trójki był najbardziej skryty. Nie opowiadał o swoich planach, problemach, marzeniach, ale też nie mówił o tym, co zamierza robić, co się dzieje wokół niego, z jakimi zmaga się problemami dnia codziennego. Według rodziców taki po prostu był i należało to uszanować. Nie każdy chłopak jest stworzony do gry w piłkę nożną i nie każdy otacza się wieloma osobami. Tak przynajmniej tłumaczyła zachowanie swojego pierworodnego dziecka jego mama. Był to dom, w którym nie brakowało miłości, bo rodzice troszczyli się o swoje pociechy. Ale im starszy był Bogdan, tym bardziej zamykał się w sobie. Wychodził do szkoły i po zajęciach od razu wracał do domu. Zamykał się w swoim pokoju, odpalał komputer i znikał w wirtualnym świecie internetu. Tam czuł się sobą.
Największym problemem chłopaka była jego nadwaga. Był otyły, bo w wieku czternastu lat ważył grubo ponad sto kilogramów, co przy jego stu sześćdziesięciu ośmiu centymetrach wzrostu było zdecydowanie za dużo. Na tle nadwagi rodziły się inne problemy. Kłopoty ze zdrowiem, złe samopoczucie i totalny brak akceptacji siebie jako człowieka atrakcyjnego. Bogdan nie przeglądał się w lustrze, nie dbał też o siebie. Chodził w zniszczonych, nie zawsze świeżo wypranych ubraniach, nie zadbał o to, aby leczyć trądzik, który pokrywał całą twarz, a w dodatku zapuścił włosy i młodzieńczy zarost. W szkole nie był traktowany jak równy innym. Dzieci potrafią szybko znaleźć sobie ofiarę kpin i żartów. Tak właśnie było z Bogdanem. Nie miał przyjaciół, kolegów. Nikt nie chciał siedzieć z nim w jednej ławce, a na przerwach stawał się obiektem drwin. Dla tych, którzy biernie przyglądali się sytuacji, było to coś normalnego. Chłopcy z klasy, którzy uważali się za lepszych, dręczyli chłopaka, chcąc w ten sposób zaimponować sobie nawzajem. Dla Bogdana był to najgorszy czas. Dorastający chłopak czuł się samotny. Z jednej strony szkoła, której szczerze nie cierpiał i w której czuł się źle, a z drugiej nadopiekuńcza mama, która starała się podnieść syna na duchu, wmawiając mu, że jest najlepszy na świecie. Bogdan jednak nie mógł uwierzyć w siebie. Nie po tym, co słyszał pod swoim adresem na szkolnych korytarzach. Jego życie przeniosło się więc do internetu. To tam odnalazł spokój. Nikt go nie oceniał, nikt też nie dręczył go i nie zaczepiał. Był częścią wirtualnego świata, w którym każdy mógł być sobą. Gdy skończył szkołę podstawową i poszedł do technikum, sytuacja wcale nie uległa zmianie. Pod pewnymi względami stała się dla niego nawet trudniejsza. Dorastający chłopak obserwował swoich rówieśników. Chłopcy rozmawiali z dziewczynami, umawiali się na randki i spotkania po zajęciach w parku. Bogdan nie miał nikogo, ale czuł, że i on chciałby mieć bratnią duszę. Kogoś, najlepiej koleżankę, z którą mógłby spędzać czas. Jednak w tym samym czasie nie robił nic, dosłownie nic, aby ten stan zmienić. Po zajęciach wymykał się ze szkoły jako jeden z pierwszych i biegł do domu, aby dokończyć rozgrywkę w wirtualnym świecie.
Bogdan miał całkowicie zaburzoną samoocenę. Czuł się niepotrzebny, nieatrakcyjny i wszystko było dla niego beznadziejne. Z takim nastawieniem przeżył kolejnych kilkanaście lat. Jako dorosły mężczyzna, bo tak należałoby mówić o trzydziestolatku, poszedł na swoje. Po ukończeniu szkoły średniej i zdaniu matury zatrudnił się w zakładzie oczyszczania miasta. Jego praca polegała na sortowaniu śmieci. Codziennie dojeżdżał do zakładu pracy rano i wracał wieczorem. Zdecydowaną zaletą jego fachu były zarobki, które wraz z premiami pozwalały mu utrzymać się i odłożyć kilka złotych. Bogdan wynajął kawalerkę, kupił sobie nowy komputer i zadbał o stabilne połączenie internetowe. Jednak gdy gry zaczęły go nudzić, a górę brała chęć ułożenia sobie życia z kobietą, zaczął szukać szansy dla siebie. Trzydziestolatek podkochiwał się w wielu kobietach. Szczególnie wpadła mu w oko blondynka ze sklepu monopolowego. Niewysoka, bardzo atrakcyjna dziewczyna była obiektem jego westchnień. Choć Bogdan nie pił alkoholu niemalże każdego dnia, chodził do sklepu i przez długi czas wybierał butelki, pytał ekspedientkę o pochodzenie i walory smakowe. Nie mógł się jednak zebrać na odwagę, aby zapytać o imię czy też zaprosić na kawę. Przez wiele tygodni sterczał przy półkach i choć nigdy niczego nie kupił, chciał być blisko tej dziewczyny. Aż któregoś dnia przyszedł i zauważył ją w objęciach innego. Znów poczuł się odrzucony i smutny. Postanowił więc wrócić do świata, który znał i w którym czuł się wyśmienicie. Bogdan pomyślał, że skoro internet go nie ocenia, nie wyklucza i nie drwi z jego wyglądu, to może właśnie tam pozna miłość swojego życia. Być może portale randkowe sprawią, że i on znajdzie swoją drugą połówkę, która zaakceptuje go takim, jakim jest. A w internecie był przecież jak każdy inny. Nie chcąc tracić czasu, założył konto na popularnym wówczas portalu randkowym. Dodał jedno zdjęcie, które uważał za najlepsze. Jakaś fotografia z wakacji z rodzicami, on na tle Bałtyku. Faktycznie to zdjęcie było wyjątkowe. Wyszedł na nim korzystnie i postanowił właśnie nim reklamować się w sieci.
Chłopak szybko wkręcił się w portal tak bardzo, że wszystko inne przestało mieć jakiekolwiek znaczenie. Ktoś go polubił, ktoś dał mu serduszko i niezłą ocenę. Bogdan był przeszczęśliwy. W końcu to kobiety zwracały na niego uwagę. Jedna, druga, piąta, dziesiąta. W końcu zaczął wybierać tylko te najatrakcyjniejsze. Te, które bardzo mu się podobały. Wizualizował sobie ich pierwszą randkę, wspólne życie i spojrzenia tych chłopaków, którzy wyśmiewali go w szkole. Bogdan marzył o tym, że któregoś dnia wchodzi do monopolowego i wzbudza zazdrość ekspedientki. Mogłoby się wydawać, że znów spotka go rozczarowanie, ale nic bardziej mylnego. Jedna z jego wybranek zgodziła się spotkać na kawę. Choć przekonywał ją i zapewniał, że jest jedyną i z nikim więcej nie pisze, Boguś miał aktywnych kilka innych rozmów. Szczególnie dobrze pisało mu się z pewną Katarzyną. Chłopak związał włosy w kucyk, ubrał koszulę, spryskał się perfumami i poszedł na spotkanie. Umówił się przy miejskiej fontannie. Napisał ze szczegółami, jak będzie wyglądał i zaznaczył, że tylko on będzie trzymał bukiet kwiatów. Niestety dziewczyna do niego nie podeszła. Czekał godzinę, w tym czasie sprawdził serwis randkowy kilkadziesiąt razy, ale ona nie odpisała już na żadną wiadomość. Pomyślał więc, że coś jej na pewno wypadło, albo przerosło ją to spotkanie. Może jest nieśmiała i się wycofała? Tak przynajmniej to sobie tłumaczył. Wciąż jednak miał Kasię. Ona od jakiegoś czasu odpisywała na jego wiadomości. Początkowo było to raz na kilka dni, ale później ich znajomość nabrała tempa. Kasia pochodziła z Warszawy. Przedstawiła się jako samotna kobieta szukająca wielkiej miłości. Nie interesowali ją mężczyźni w drogich samochodach czy typy macho z siłowni. Ona chciała takiego misiaczka, do którego wtuli się w nocy. Takiego jak on. Bogdan poczuł się wyjątkowo. Ktoś pierwszy raz w życiu tak go docenił. Czuł, że to właśnie z tą kobietą ułoży sobie życie. Ich rozmowy trwały godzinami. Kasia wkleiła kilka zdjęć. Na niektórych była tylko w stroju kąpielowym na jakimś basenie. Szczupła, bardzo atrakcyjna kobieta z kolczykiem w pępku i tatuażem na kostce. Takie jak ona do tej pory oglądał tylko na okładkach kolorowych gazet, a teraz mógł mieć jedną z nich tylko dla siebie.
Do szczęścia brakowało mu tylko spotkania. Bardzo chciał ją zobaczyć i naciskał na to, żeby w końcu się umówili. Ale Kasia nie mogła póki co do niego przyjechać. Miała swoje problemy, z którymi musiała się uporać. Była przy tym niezwykle tajemnicza, co tylko pobudzało obawy trzydziestolatka. Bogdan dopytywał, co się dzieje. Utwierdził ją w przekonaniu, że jest dla niej i zrobi wszystko, żeby pomóc. Kasia stwierdziła, że nie może prosić go o finansowe wsparcie, bo bardzo jej na nim zależy i tak po prostu nie wypada. Dla Bogdana jednak to zdanie zatrzymało się na słowie zależy. Poczuł motyle w brzuchu i radość. Uczucie, jakiego nigdy wcześniej nie doznał. Poczuł, że musi zachować się jak prawdziwy facet i pomóc swojej ukochanej. Kasia potrzebowała trzystu złotych, żeby zapłacić rachunki. Gdy tego nie zrobi, wyłączą jej telefon i póki co będzie bez internetu. Dla niego byłby to dramat. Nie miałby kontaktu ze swoją dziewczyną, a to nie wchodziło w ogóle w grę. Dlatego postanowił wysłać jej gotówkę, a najlepiej to przyjedzie do Warszawy pociągiem i wręczy jej ją osobiście. Ku jego zaskoczeniu Kasia zgodziła się, żeby przywiózł pieniądze osobiście. Spotkają się na dworcu i spędzą miło czas. Na koniec wiadomości wkleiła mu serduszko i napisała: kocham cię. Bogdan całkowicie stracił rozum. Od tego dnia nie myślał o niczym innym. Czekał na piątek, aby zaraz po pracy pojechać na dworzec i najbliższym pociągiem dostać się do Warszawy. Kupił bukiet kwiatów, czekoladki, a w kieszeni miał czterysta złotych. Tak, na wszelki wypadek, gdyby rachunek okazał się większy. Na dworzec w Warszawie przyjechał około godziny dwudziestej pierwszej. Kasia miała na niego czekać, ale nie mógł jej odnaleźć. Rozglądał się nerwowo i szukał wzrokiem swojej ukochanej, ale nigdzie jej nie było. Usiadł na ławce, wyjął telefon i już miał wysłać jej wiadomość, gdy podeszła do niego jakaś dziewczyna. Była ładna, zadbana, ale nie tak zjawiskowa jak jego Kasia. Przedstawiła się jako Monika, przyjaciółka Kasi. Niestety ona nie mogła przyjść, bo ma poważne problemy. Poprosiła ją jako najlepszą przyjaciółkę, żeby odebrała to, co dla niej przygotował i przeprosiła za nieobecność.
Kasia wszystko mu wyjaśni, ale nie teraz. Teraz nie może. Monika przekazała tylko, że przyjaciółka często o nim opowiada i nie może się doczekać, aż będą już razem. Bogdan nie krył smutku. Przekazał pieniądze, kwiaty i list, który napisał do ukochanej. Do listu załączył karteczkę z odciśniętym śladem swoich ust. Tak, żeby Kasia mogła poczuć go, gdy zrobi się jej przykro. Monika zabrała te rzeczy i odeszła. Nad ranem Bogdan wrócił do Krakowa. Zmęczony i głodny pragnął odpocząć, ale nie mógł zmrużyć oka. Zastanawiał się, o jakich problemach mówiła Monika. Kasia odezwała się dopiero w poniedziałek. Wyjaśniła, że wcześniej nie mogła, bo się bardzo bała, że jest na nią zły i że ją zostawi. Bogdan zapewnił, że nic z tych rzeczy, że bardzo ją kocha i nie może odejść. Ich wirtualna relacja trwała w najlepsze. Bogdan zwierzał się Kasi, a Kasia Bogdanowi. Wychwalała jego urodę, kulturę i to, jakim jest romantykiem. On był nią równie zachwycony i cieszył się z każdej wspólnej chwili. Chciał ją jak najszybciej przytulić i zobaczyć na żywo. Ale pewnego dnia Kasia przestała się odzywać. Bogdan był załamany. Nie wiedział, gdzie jej szukać. Nie miał pojęcia nawet, jak ma na nazwisko. W dodatku komunikowali się tylko poprzez portal, bo Kasia miała niebawem zmienić numer telefonu i on miał dostać ten nowy numer. Przez kolejne dni Bogdan chodził przygnębiony. Nie potrafił skupić się na pracy, w dodatku nie jadł i nie pił całymi dniami. Płakał na myśl, że już nigdy nie zobaczy swojej ukochanej. Wysłał jej kilkadziesiąt wiadomości z błaganiem o kontakt. W końcu Kasia napisała. Wyjaśniła, że jest w nim bardzo zakochana i pragnie go jak nikogo innego. Zanim Bogdan zdążył odpowiedzieć na wiadomość, otrzymał zdjęcie. Na nim Kasia ubrana tylko w bieliznę. To sprawiło, że chłopakowi zrobiło się gorąco. Samym spojrzeniem na ciało Kasi wybaczył jej tygodniową nieobecność. Po chwili przyszło kolejne zdjęcie. Tym razem Kasia nie miała na sobie nic. Zupełnie naga wysłała całusa swojemu mężczyźnie. Po chwili przyszła kolejna wiadomość. W niej wyznała mu miłość i powtórzyła, jak bardzo go pragnie. Bogdan siedział przed ekranem komputera i czuł, jak narasta w nim podniecenie.
Kasia zapytała, czy jest gotów na ich pierwszy raz. Nawet nie próbował zaprzeczać. Przecież też tego chciał. Przez kolejną godzinę wyobrażał sobie, że to, co odczuwa na swoim ciele, to dotyk jego ukochanej. Kolejne wiadomości dowodziły temu, że Kasia właśnie odczuwa to samo. Bogdan nie dość, że czuł się szaleńczo zakochany, to teraz był jeszcze spełniony. Kasia zbliżyła się do niego i sprawiła, że stał się mężczyzną. Zapomniał tylko o tym, że nigdy się nie spotkali, ale po co czepiać się szczegółów? Ich znajomość w świecie wirtualnym trwała już kilka miesięcy. W tym czasie Bogdan był trzy razy w Warszawie, aby spotkać się z ukochaną, ale za każdym razem coś się działo. Na szczęście zawsze była Monika, która dla przyjaciółki zrobiłaby wszystko. Nawet pofatygowała się na dworzec, aby odebrać gotówkę i pomóc w kłopotach. Bogdan cieszył się, że jego Kasia ma takich ludzi wokół siebie. Minęły kolejne dni i znów Kasia była jakaś nieobecna. Niby pisała, ale jakoś inaczej, jakoś zimniej. Bogdan zaczął dopytywać, ale ona bała się mówić. Twierdziła, że musi zmierzyć się z kłopotem sama i nie może teraz angażować go w szczegóły. Ale on nie odpuszczał. Musiał wiedzieć, co się dzieje, bo przecież byli w sobie zakochani, a w miłości robi się wszystko dla ukochanego. Wtedy Kasia wyznała swój sekret. Ona i Bogdan spodziewają się dziecka. Bogdan z nieukrywaną radością zapytał, jak to możliwe. Przecież nie spali ze sobą, a nie zna innego sposobu na to, żeby mógł zostać ojcem. Kasia nazwała go głuptaskiem. Przypomniała dzień, w którym pozwolili sobie na znacznie więcej. Przed oczami Bogdana pojawiły się tamte fotki, których długo nie mógł zapomnieć. Co prawda Kasia kazała mu je usunąć, co uczynił, ale w pamięci miał każdy szczegół jej ciała. Dziewczyna wyjaśniła, że wtedy to był jej pierwszy raz. Trzymała w dłoni list, który dostała od niego. Widocznie wciąż był na nim jego ślad, który musiał przedostać się w trakcie igraszek do jej ciała. Teraz w efekcie tamtej zabawy będą rodzicami. Ale Kasia nie do końca była szczęśliwa. Przecież dziecko kosztuje, a ona nie ma pieniędzy. Lekarz, łóżeczko, ubrania, to wszystko trzeba było kupić.
Bogdan poczuł, że jego życie właśnie się zmieniło. Wiedział, że musi stanąć na wysokości zadania i utrzymać rodzinę. Płacił więc za wszystko, co było niezbędne. Wizyty u ginekologa, lekarstwa i inne rzeczy, które trzeba było kupić. I w takiej atmosferze minęło sześć kolejnych miesięcy. Kasia miała poważne wahania nastroju. Jak wyjaśniła, hormony dają się we znaki i musi jej wszystko wybaczyć. Nawet to, że potrzebuje dużo odpoczynku i czasem może nie odzywać się przez kilka dni, a czasem nawet tygodni. A Bogdan na wszystko przytakiwał. Nie mógł stracić ukochanej, no i swojego dziecka. Po pół roku Kasia urodziła dziecko i uznała, że teraz musi się nim zaopiekować. Postanowiła, że spotka się niebawem z ukochanym, a najlepiej to przyjedzie z ich synem do Krakowa i zamieszkają razem u niego. Jednak do tego czasu on musiał wypłacić jej alimenty, bo sama nie utrzyma dziecka. Była już w sądzie i sąd zgodził się na pięćset złotych miesięcznie. Zaznaczyła, że jeżeli nie będzie płacił, to okaże się nieodpowiedzialnym facetem, a nawet trafi do więzienia. Od tego dnia po każdej wypłacie Bogdan wysyłał żądaną kwotę. I taka sytuacja miała miejsce blisko rok. Dla chłopaka, który zarabiał nieco ponad dwa tysiące złotych miesięcznie, było to dość poważnym obciążeniem. Szybko popadł w kłopoty finansowe, a żeby utrzymać zobowiązania wobec Kasi, zaciągnął pożyczkę. Zaczął żyć na krawędzi przetrwania. Opłacił rachunki, żeby mieć internet, wyimaginowane alimenty, kupił coś do jedzenia, ale na czynsz już mu brakowało. Należności względem mieszkania rosły, a Bogdan był zmuszony wyprowadzić się do rodziców. Nie krył rozczarowania swoją sytuacją. Obwiniał siebie za to, że za mało zarabia, aby utrzymać rodzinę. Miał pomysł, żeby zabrać ich na wakacje, ale teraz nie miał nawet na nowe buty. Któregoś dnia nie wytrzymał nerwowo. Rozpłakał się w obecności swojej siostry. Powiedział, że ma wszystkiego dość i jest w beznadziejnej sytuacji, a do tego jest beznadziejnym chłopakiem i ojcem. To zelektryzowało dziewczynę. Poprosiła, by powtórzył ostatnie zdanie, bo chyba coś źle zrozumiała. Wtedy Bogdan powiedział, że ma dziecko z Kasią z Warszawy, ale nie stać go na ich utrzymanie. Wyznał, że spłaca kredyt, do tego płaci alimenty każdego miesiąca. W dodatku Kasia wciąż miga się od spotkania, a on, nie dość, że nie widział jeszcze własnego dziecka, to na dodatek nigdy nie poznał jego matki.
Siostra Bogdana, pewnie tak jak wy teraz, nie mogła uwierzyć w to, co słyszy. Nie sądziła, że na świecie są tak naiwni ludzie jak jej brat. Gdy Bogdan wyjaśnił okoliczności spłodzenia dziecka, kobieta wybuchła śmiechem. Po chwili uspokoiła się i poprosiła, aby pokazał, jak wygląda jego ukochana. Na zdjęciach była atrakcyjna kobieta. Mogła mieć maksymalnie dwadzieścia pięć lat. Zdjęcia robione profesjonalnym aparatem na tle pomieszczeń wyjętych żywcem z amerykańskich seriali młodzieżowych. Siostra poprosiła Bogdana, aby napisał do niej, że nie zapłaci ani grosza więcej, jeżeli nie zobaczy dziecka na oczy. Po kilku godzinach przyszła wiadomość, że nigdy już nie zobaczy ani jej, ani syna, że odchodzi i nie spodziewała się, że trafi na tak złego człowieka. Wtedy odpisała siostra Bogdana. Nie trudno było się w tym zorientować. Wiadomość pozbawiona błędów ortograficznych musiała sprawić, że Kasia zorientowała się w sytuacji. Chwilę później jej konto zostało usunięte. Bogdan długo nie mógł pogodzić się ze stratą kogoś, kogo szczerze kochał. Dopiero terapia pozwoliła mu zrozumieć, że to wszystko było kłamstwem i nigdy nie był ojcem. Przez wiele lat obchodził jednak urodziny swojego dziecka. Kasia, o ile w ogóle tak miała na imię, nie odpowiedziała za swój czyn. Bogdan nie chciał wnosić oskarżenia, bo uważał, że dziewczyna, którą kocha, będzie miała problemy. Znajomość internetowa pozwoliła oszustce uzależnić od siebie mężczyznę, który całe życie zmagał się z brakiem akceptacji. Gdy dostał to, o czym wcześniej nawet nie marzył, zatracił wszelkie hamulce. Chciał trwać w tym, co wydawało mu się piękne, a w gruncie rzeczy oparte było tylko na manipulacji. Zaślepiony urodą Kasi nie myślał racjonalnie. A może wpływ na to miało jakieś zaburzenie? Według rodziny Bogdana nigdy nie cierpiał na żadne choroby psychiczne, choć sprawiał wrażenie człowieka, który rozumem i podejściem do życia zatrzymał się w wieku szesnastu lat. Jeżeli ta historia miałaby nieść za sobą jakiś morał, z pewnością mówiłby on, żeby uważać na znajomości internetowe i nie dać się nabrać na ciążę online. Jednak prawda jest taka, że każdy z nas jest mądry jako doradca, ale gdy, jak to mówię, trzepnie nas to coś, zapominamy o wszystkim, co jeszcze chwilę temu doradzaliśmy innym. Dlatego warto mieć wokół siebie ludzi, którzy potrafią w odpowiednim momencie subtelnie przemówić nam do rozsądku.
Dziękuję Wam za wysłuchanie drugiego odcinka na kanale Mroczne Sekrety. Być może ktoś z Was ma swoją ciekawą internetową znajomość. Napiszcie w komentarzach swoje doświadczenia, a ja zapraszam Was na kolejny odcinek z tej serii już za tydzień, w poniedziałek o godzinie osiemnastej. Pamiętajcie, że jestem też na kanale kryminalnym w każdy wtorek, czwartek i niedzielę o godzinie dwudziestej. Do usłyszenia.